Dobry wieczór, Paweł Seligman z tej strony. Witajcie w kolejnym odcinku Organowego Kwadransa. Szanowni, mamy Niedzielę Bożego Miłosierdzia, mamy oktawę Wielkiej Nocy. Przyznam, że miałem zaplanowane inne utwory na dziś, ale w wielu wiadomościach prywatnych prosicie, żeby jeszcze troszkę improwizacji organowych było. Przyznam, że się nad tym zastanawiałem, bo mamy w naszym kraju tylu genialnych improwizatorów, tylu ludzi, którzy tak fantastycznie i z taką lekkością i z takim polotem improwizują, że aż się zastanawiam, czy jest sens nagrywać takie odcinki, jak tylu ludzi robi to tak genialnie. Swoją drogą pozdrawiam serdecznie Filipa Preseisena, pana doktora Filipa Preseisena z Akademii Muzycznej w Krakowie. Wymieniając kilka odcinków temu znakomitych improwizujących organistów, akurat o Filipie zapomniałem, a jest ich oczywiście jeszcze wielu, ale w pierwszym rzędzie no, po odcinku przypomniałem sobie, że <laughs> nie pozdrowiłem Filipa. Filipie, serdecznie pozdrawiam. Wracając, będzie dzisiaj kilka improwizowanych preludiów i kilka improwizowanych przygrywek, czy kilka improwizacji organowych jeszcze na tematy wielkanocne i nie tylko. Ale może po kolei. Pierwszą improwizacją będzie improwizowany marsz symfoniczny na temat, no, głównie na Górnym Śląsku i na Cieszyńskim znanej pieśni, gdzieś tam w północnej czy środkowej Polsce chyba nie. Przepięknej pieśni śląskiej właśnie wielkanocnej. Alleluja, żyw już jest śmierci zwyciężyciel. Wiem, że ta pieśń nie jest, tak jak mówię, w większości Polski znana, a szkoda, bo jest ona przepiękna. Możecie się na moim kanale na YouTubie z nią zapoznać. Sprzed kilku lat oczywiście nagrania, bo w tym roku nie grałem na święta. Ale dzisiaj spróbuję troszkę poimprowizować. Zakładam, że to będzie forma symfonicznego marsza. Miejmy nadzieję, że tak będzie.
To był marsz symfoniczny, improwizowany marsz symfoniczny oparty o motywy śląskiej pieśni wielkanocnej Alleluja, żyw już jest śmierci zwyciężyciel. Teraz spróbuję coś, co przyznam <laughs> nie jest moim konikiem i uczę się cały czas, znaczy wszystkiego się uczymy oczywiście improwizować, ale ta forma wybitnie nie jest moją ulubioną, acz jest bardzo fajną, więc ostatnio trochę częściej ćwiczę tego typu formę. Jest to forma romantycznego scherza organowego i dziś w tej formie scherza spróbuję Wam zaimprowizować taką właśnie krótką przygrywkę w tej formie na temat pieśni Wstał Pan Chrystus z martwych Ninie.
Szanowni, a ponieważ mamy dzisiaj niedzielę Bożego Miłosierdzia, więc chyba ostatnią improwizacją będzie taka improwizacja troszkę w stylu swobodnym, oparta oczywiście na motywie pieśni Jezu, ufam Tobie.
Szanowni, życzę Wam dobrego tego niedzielnego wieczoru. Życzę Wam dobrego nowego tygodnia, dużo zdrowia, dużo optymizmu, również w to, że ta <laughs> pandemia kiedyś w końcu się skończy. Zapraszam na jutro w okolice godziny 21. Dobrej i spokojnej nocy.